Jest nadal.
Przywitasz się ładnie?
Aran.
Przywitasz się ładnie, proszę?
Nie.
Titus thinks we'll do
Się nie witamy przecież, co mówiłeś.
No nie, no to ty mówiłeś, że się nie witamy. Ja zawsze zachowuję poziom odcinków i jestem kulturalny. Tak więc...
Chodź pan, bo tu tyran jest. A my go nie zabiliśmy, mogło...
Tyran.
Czekaj, dobra. Trzeba na górę znowu iść. Jolo. Albo nie, trzeba, nie, trzeba iść do niego, fuck, to trzeba na górę.
Wait. Wait, wait mate, to jest tyran czy taran?
Aran.
Ty, czekaj chwilę, daj mi tu podejść. Weź, ty, tytan, tyrana zostaw mi.
Ciekawe ja. Czym? Ten nic.
No, żeby on do mnie przyszedł. Chodź tu.
Idzie już do ciebie.
Chodź tu, Rafał.
Do ciebie, bo... Bierz go chociaż.
No już, czekaj chwilę. No już, furiuj.
Furiuj.
Oni są moi.
Narkotyki. Bierę.
Jej.
Zombiak.
Masz punkty do rozdysponowania. Proszę, dodaj sobie level.
Co to, wszystkie już narkotyki? Daj wszystkie narkotyki.
No jak to?
No nie, musimy nadal szukać. Ale tu są jeszcze, tu trzeba iść i tu jest jeszcze jakiś. Ja wziąłem dwa. W kiblu jest. W kiblu były narkotyki.
No to jeszcze są.
To są. Pod łóżkiem patrz, bo w łóżku raz było.
A...
Kur, serio są nadal tu? Zaraz, no tak, są. W kiblu już nie ma. Może w papierze, no nie.
Znalazłem. A nie, to tylko złom. I narkotyki w środku. W rurce łóżka, ale czekaj, stój.
Złomie.
Zanim oddamy, zmieńmy zadanie na rzeźnik z banoi. Brzmi fajnie.
Trzymaj. Ale to jest i tak trzeba. Dobra, to ja oddam to zadanie, bo i tak trzeba ten zanieść narkotyki, bo to trzeba oddać mu po prostu to sto metrów
Czekaj chwilę, bo tutaj mi wygląda, że to jest dowód tożsamości. A.
wiadomości. To już dużo było w tym.
Za każdym razem się łapie, że tu jest, a nie ma. Ech.
Idę do tego typu, bo on jest już tak blisko. Tak blisko.
Tak blisko, tak blisko jest quest.
O. To jest ten typek, który tu leżał i chciał chyba narkotyki. To on był? Tak. A nie, on siedzi.
Ty czekaj, bo on ma...
Błyskawiczny olbrzym. Sprzedam od razu.
Uuu. Nice.
Od razu, na, od razu pieniądze będą z niego.
Ty, ten gościu tutaj ma niezłe ceny. trzydzieści cztery tysiące, dwadzieścia tysięcy, czternaście tysięcy, pięćset złotych.
Trzymaj rzeźni. O, to akurat trzeba i tak iść. No bo widzisz, opłacało się tu przyjść.
Czekaj, wiesz...
I tak jest blisko ten typek.
pięćset, siedemset, no...
Wreszcie wyrosło ci jaja, ktoś powiedział. Ej, bo tu jest...
No, zostawię sobie to na razie, może.
O.
Zajebistą broń możemy zdobyć, jeżeli mam jaja. Ja nie mam jaj, ale muszę wejść.
No, a może masz jaja, skąd wiesz?
Nie wiem, nie potrafię.
Pani Halinko, proszę po- poprawić pacjentowi penisa. Pacjentowi, nie swojego.
To ten, ten, typek, ten typek jest przybity do ściany w ogóle.
Czekaj, stój. Tutaj musi być dowód tożsamości. Patrz, jest tam.
To jest, ej, to żywy jest. Miało być podobno, co to miało być? To jest, aha, to jest rzeźnik, to, to jest taki rzeźnik, rzeźnik.
Mm.
On nas nie widzi, ten idiota.
Trzeba go... No trzeba go jakoś otworzyć. Tylko jak?
No i tutaj jest otwór. Są drzwi, debilu.
Ale on, one są zamknięte.
Masz. No kurwa tak.
Okej, wchodź pierwszy.
On nas nadal nie widzi. Czekaj, bo ja nie mam żadnej... Ja mam mołotówki, czekaj.
Nie, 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 nie radzę.
Czemu? To ja mu strzelę w łeb. Bum.
No to właź tam.
Ja mam digla w ogóle, ale fajnie. On ma mało życia, no, pa... no debilu, on ma już mało życia.
On tu szedł.
Już. Tam go zabiłem z tego pistoletu.
Dobra.
Ale jaja mamy.
Ty, patrz co on tu ma na stole.
A. O.
Głowę. Death is better choice.
Pieszak. That is better. Śmierć, śmierć. Nie ma już nic oprócz hajsu.
Eee,
Nie ma. Tu rączka!
ale dowód tożsamości, no kurde.
Kurde, a na co ci?
Kurdełę. Ty zdziro czarna.
Wezwał się biały rasizm. Patrz, on jest w ogóle przybity do tej ściany tu.
Mm, to życie go po prostu przybiło.
All right then. Let's open it up.
Dobra.
Nie otwieraj się.
I hope they're fucking
O, koniec zadania?
Powiedzieli, że... No tak, ale powiedzieli, że otwierają, a sami sobie musieliśmy otworzyć drzwi, chamstwo.
Otwieramy. Nie, oni tylko, wiesz, klucz włożyli niewidzialny.
Okej.
Uff, jak typek ten.
Wow.
Wow.
Ty, czyżby kolej...
To już ciekawe.
Kolejna katana.
Trzeba ulepszyć i sprzedać.
A to oznacza...
Ja mam, Jezu, ja mam, ile już mam pomarańczowych broni? Ja mam cztery w ekwipunku już. Trzeba pewnie naprawić, bo oczywiście, no oczywiście, ona ma dziewięć dziewięć procent ten.
O, dziewięć sześć.
Chamstwo.
Moja ma dziewięć sześć, jeszcze mam gorzej.
Nie ma dziewięć dziewięć, no to.
Kurde, dwa tysiące potrzebuję.
Kurde, ja już ulepszam, bo ja mam dwadzieścia tysięcy. Kurde, ulepszyłem na maksa, jeszcze mam dziesięć tysięcy. Ten pistolet, tego digla, ten digl jest dobry, ulepszam go.
I'm the guy to deal with.
Tylko już nie mam hajsu, żeby ulepszyć na maksa. Czekaj, maczeta za tego. Zeda za ten młot. O, ale to fajnie wygląda. Czekaj, jeszcze był jakiś poboczniak jeden, no tak.
Dobra.
Znajdź tor torazynę na izbie przyjęć.
Eee...
Metrów stąd. Wejdź pan.
Dobra. Czekaj, ja zgubę Zeta dałem tutaj.
Yeah. You wanna buy something decent? I'm the guy to deal with.
Idę szukać już tej misji. Tu, tu trzeba podnieść, tylko... O, ja tu byłem, tylko ja nie wiem, gdzie to trzeba. Tu to gdzieś musi być. Nie no. Jest jakaś łapka, a czy to nie jest przypadkiem u góry?
No to... Pokaż.
No ja nie wiem, bo tu jest ta łapka.
Eee, no.
To jest u góry chyba wtedy, jak tu nic nie ma.
A widzisz co jest, a widzisz, a widzisz co jest nad łapką?
What kind of mess you motherfuckers left in
O, mapa niedostępna, no to kurde.
Czekaj, nas tu prowadzi, bo to jest izba przyjęć.
Tak, ale no trzeba wejść na górę. Jest drabina!
A patrz co tu jest.
No tu byliśmy, lol, i ta misja tu była.
A, okej, nie, to jest kuchnia. To moment, cofka.
Uch.
To w drugą stronę.
Internet ratuj.
I can't let you in.
O, oczywiście, że tak.
Not unless Titus.
Oczywiście. Na schody. Leniwi. Gdzie jest moja? No fajnie.
Już się telefonami męczą. Dobra. E.
Tu coś musi być, bo tu jest... O jest, dowód tożsamości, jak ładny.
Gdzie?
Tu tak patrzę, że tu musi na pewno coś być, a jak już nic nie było.
A, tu leży.
Amunicja. Ja idę dalej szukać tu.
Ja również.
Ale tu chyba pustki są.
Banan tu jest.
E, nie ma już nic. Cofnąłem się po prostu. O, i kolejny typek ma jakąś jeszcze misję dla nas, oprócz tej głównej. Tej głównej jeszcze nie, nie brać, trzeba te poboczne.
Ty, ale czekaj, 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 bo mogę mieć problem i potrzebuję pomocy.
Chyba nie. Trzeba jakoś żyć. Który, który to typek? Aha, ten tu. Co ty nam masz dać?
Sobie wyekwipuję.
Nie ma Harlan.
Nie no, to jest lepsze, to jest lepsze.
Nowy poziom, niezawodny, egzotyczny nóż podwójny. Eee, tam już jeden taki miałem i on jest słaby i szybko się niszczy, więc... Nara. Boże. Tu ta maczeta, jeszcze dzwoni nadal. Czekaj, bo ja chcę... Ja chcę umiejętności i mogę sobie wziąć coś, znalezione kule.
Dobra.
I co, już wszystkie poboczne zrobiliśmy, teraz tylko tą... Ej, no czekaj, nie, no coś tu jeszcze jest. Ten typek coś chce, ma.
A...
Dobra.
Ty się ruszysz, prawda? O, o dziwo nie.
Czekaj, co to jest? Porozmawiaj z Tytusu. I co mamy zrobić? A, przejść do zbrojowni w bloku. Teraz nam się dopiero pokazało.
Czy ty, powie- czy ty powiedziałeś porozmawiać z Trypsonem?
Nie, nie. Jak ja powiedziałem, czekaj, jak mamy Titusonem. Jak Tytus.
Titson.
Tyc.
Tits.
Chodź, trzeba iść. Gdzie trzeba? Tu na dół, bo teraz w dół idziemy, jak fajnie.
I'm down there in the basement right now. Not just a walking dead, but some of those hacks might still be alive.
Czekaj chwilę.
No i tak muszę czekać, bo tu są drzwi i pewnie coś tam jest za nimi.
O, z pewnością samobójca, który będzie bezczelnie jak wyważysz te drzwi.
<laughs> No tak, od razu będzie przy tym.
Takie knock knock.
Ej, serio? Ja mam dopiero trzydziesty dziewiąty poziom, a myślałem, że teraz wbiłem czterdziesty. A chamstwo.
No ja mam dopiero trzydziesty piąty jakoś tak, więc...
Lol.
Ty no kurde.
Ja sobie patrzę na sztuka przetrwania i co tu jest ciekawego. Co to jest to ostatnie? Wzmacnia umiejętności związane z wyobrażeniem, siłą, obsługą oraz wytrzymałością broni wszystkim w zasięgu aury. Zasięg aury, a ja nie rozumiem, o co chodzi z tą aurą.
Nie wiem, aura zajebistości.
You got some balls, eh?
A? Szansa na natychmiast, natychmiastowe wskrzeszenie po zabiciu.
Yeah. You
Szansa na unikatowe znaleziska. Uuu! Można sobie ulepszyć.
wanna buy something decent?
Własnoręcznie zrobione pociski.
I'm the guy to deal with. I'll be here if you
Idziesz pan.
Ty, gdzie ty oddałeś tego questa, że była nagroda?
O, ten typek tam, nie wiem. Mm, jak, ma, jak, jest, jak jest ten typek ten z głównymi, to tam musisz wejść i jest za ścianą od razu.
Okej, sprawdzam.
Tam on ma i tam on będzie przy taki, tam jest dużo typów i on chyba tylko pisze, jak, jakie on ma imię.
I'll be here if you need me.
I on tam powinien pisać, że ma jakąś nagrodę.
Yeah.
On dał jakąś?
Nie wiem, otworzę te drzwi lolo, jolo.
I'm the guy to deal with.
Bo kurde, już się boję.
Ja tam.
To są, to już widzę, że tu są już takie, nie wiem, podziemne więzienia i tu pewnie najgorsze typy siedziały.
Titus is going down.
A to patrzymy teraz taki cały zombie ubrany na różowo i to jeszcze taki wiesz, w rurkach i we wszystkim.
Tak, no ale patrz, tu jest już trochę...
Taki, taki, taki typowy zombie gatunku pedał.
Pedo.
No bo rurki. Trzeba tępić, trzeba tępić te spodnie.
O, hajs. O, dowód tożsamości, jej.
Gdzie znalazłeś, mój drogi? O, dzień dobry.
Od razu jest. Jezu, tu są te, tu zaraz będzie jakaś bomba.
Dzień...
Ej, no co tu tak cicho jak na razie? Rrr. O, już coś tam śmierdzi. Widać. Minąłeś batoniki.
Jej.
Gdzie mam? Ty w ogóle... Co tu jest? Ziomek, który... To jest lol. To był... Ej, to był człowiek, który zginął. Nie był zombie. Ominąłeś te zombie? Nie, poszedłeś tu. Lol.
Eee.
Wiem, że nagle ominąłeś te zombie. Czekaj, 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 odsuń się może. Ja mam bombę.
A po co? A to czekaj, tam jest...
Chodź. trzy, dwa, jeden, jeb.
Nie!
Ej, no weź, bo one idą do nas. Odsuń się. Babcie. Strzelaj.
Strzelaj w to. Następcy.
Eee. A ty pan co?
Ale się jara. Ej, czemu on się nie zajarał? To nie fair. Peter. Pan. Ile hajsu? Oczywiście prawie nic. Siema. Ty używasz tego Zeda, co dostaliśmy?
Nie, ja używam tej starej katany, bo według mnie ona jest lepsza. Mimo że ma mniej damage'u, ona jest lepsza.
Mołotow. Czemu mi się zamieniło na mołotówki? Mam trzy mołotówki już. Jezu! Tak odwracam się, patrzę się, ma.
No, ja go tak olałem trochę.
Sobie. Tu, nie, tu byliśmy.
O, dowód tożsamości.
O, na czym?
No chyba z zombiaka wypadł.
Nie. Jasne. To naprawa.
No serio. Rzuć sobie okiem.
Tu, i tu jest już...
Ty, ale chyba w ogóle pierwszy samo...
O fuck.
pierwszy samobójca, jakiego w więzieniu spotkaliśmy.
Bójca w więzieniu, no to dużo chyba takich było. Tu się trzeba, można te drzwi otworzyć.
No to wyważaj.
No tak, tylko ty mi nie chcesz pomóc.
Jak?
No, nie mogłeś mnie obronić?
A co ja teraz robię?
No ja chcę wyważyć te drzwi. Boom.
W golfa z nimi gram.
No.
Ale tam...
Ej, tu są... O bo... What the fuck? Czemu on we mnie strzela, ziom? Ej, ile ich jest tutaj?
No cześć.
O, zabiłem policjanta, jak słod. Czemu, czemu więźniowie są mili dla nas tutaj, a policjanci są ten... Znaczy nie...
Jezu! Halo, ściana, ściana do mnie strzela.
Nie wiem, już zabiłem dwóch.
Ty chodź tu na chwilę. Serio, chodź no, chodź tu na chwilę.
Tak. Skrzynka.
Ale cho- Ale chodź na chwilę.
Czekaj, bo tu są drzwi. No patrz, tu są drzwi.
Dobra, ale chodź tu na chwilę, proszę.
Ja chcę drzwi. Tu nic nie ma.
No dobra, ale chodź tu, dowód tożsamości. Chodź. Wejdź do tego pokoju.
O.
Serio. Patrz. Ściana strzela do ciebie.
No, ej, weź.
Ale serio, ściana do ciebie strzela.
Ty, fy, ej, ja prawie zginąłem.
Jest tu coś?
Weź, rzuć młodówką, może się zamknie.
Au, au, au. Ale bez kitu, no ściana do...
On jest tutaj, gdzie nie ma go tu, lol.
Ściana do mnie strzela, serio.
Ale serio, nie ma.
No jak kurde, dajesz ścianie karabin, to ściana...
Ale tam może coś być. O Jezu, tu jest typek.
No wiem. Ty, patrz! Patrz na tego samobójcę.
Nie.
No tu.
Nie.
Patrz, gdzie jest samobójca. Ale nie strzelaj w niego, serio. Popatrz.
Gdzie on jest?
No tutaj.
Nie.
Zbloczył się. Po boku.
Lol.
<laughs> No cześć, słodziaku.
Dobra, to i tak musimy iść tędy, zejść na dół schodami.
Ale te, te, te są słodkie.
Te malutkie są słodkie.
Samobójcy są słodcy.
Nie śmierć mnie tu. Uwaga, leci młotówka.
Serio?
No teraz bym mógł rzucić właśnie, bo widzę, chodź na górę, na górę chodź.
To żu...
Dobra, rzucam, jebać to. Widzisz, jak płonie. Idzie jeden do mnie.
Dobra, ja przetuliłem podłogę, ale to tak... W celach...
Już zrespić się nagle w ogniu, by byłoby śmiesznie.
Byłoby chamsko. Sobie ciastko wezmę.
Już zginęły, zginęły. Jeden. One ciągle tu żyją.
This weapon is starting to fail.
Bum.
Ech.
Ten kukri, co ja mam teraz, on jest dobry, bo on... Mogę dużo nawalać im i on się szybko tak nie kończy. Jest silny jeszcze. Wygląda jak główienko.
Kukuri.
To jest zbir. Chyba.
A ja tu widziałem zarażonego i przeczytałem nie zarażony, tylko zgwałcony. Uroczo.
Zbir. Ej, jesteśmy w para... Jezu, ale te pralki. Jak oni dosięgają te pralki?
Które?
Chodź, chodź do... Chodź na dół tu.
Moment, mam lekkie problemy wychowawcze.
Lol.
Dobra. Tyle. Oczywiście naprawić nie ma, bo za co?
Ej, no panie. Wziąłeś misję?
Eee...
Nie, uktualniona jakaś. Znajdź inną drogę do sterowania.
Eee.
No chodź do mnie. Chodź tu na dół.
No to jak mam do ciebie dojść? Nie mogę, nie mam jak do ciebie dojść.
No w dół schodami.
Ale byłem i dosłownie nie mogę tam wejść.
No cofnij się jakoś.
O kurde.
Gdzie ty jesteś? Bo trzeba iść tutaj, gdzie ja jestem teraz. To jest ta misja główna.
No misja główna, tak? Tak, zejdę na dół.
Strzelam ciągle.
O, tu mogę wejść.
Eagle jest taki sobie. Piaseł.
Jezu, psa wyłącz już.
Wyłącz psa, wyjmij mu baterię.
Dogs deserve to die. Ej, ale serio, zamknij. Za, serio, serio. Dobra, cięcie chwilowe. Okej, jesteśmy z powrotem. Mam nadzieję, że Jeffrey zatruł tamtego psa. Albo chociaż mu wyciął struny głosowe.
No, ale jest jak stary dziad, wszystko mu przeszkadza.
A po prostu nie lubię psów. Znaczy...
Boże.
Taki...
O, mołotów. Ile tych mołotówek tu już było?
Taki...
Jezu.
Taki żarcik na temat, czyli... Co to znaczy, jeżeli pies szczeka? Że jest niedogotowany. Na górę.
Nie wiem, bo no ty mogłeś spojrzeć na dół, bo jeszcze coś tam było ciekawego.
Ja z dołu przyszedłem.
Jak z dołu, ale tam na samym dole jeszcze.
No na samym dole byłem.
Ale nie, bo tam była taka skrzynka jeszcze.
Nie widziałeś jej. Ślepy.
No po co mi skrzynka?
Mówię, taki dziadek. Nie widzi, wkurza go wszystko. Dzieciaki, dzieciaki go wkurzają, psy go wkurzają. W ogóle taki obrażony na cały świat, takie emo. Emu.
Jasne, jasne.
A jak my mamy chyba tu iść? Nie. My mamy się tam jakoś dostać.
O, F C K.
O kurde, ile zombie.
Ha, przeleciałem tarana.
Jezu! Co on tu robi? Czemu on jest od razu tutaj u góry? Powaliło kogoś. Dobra, zamykam te drzwi.
Dobra, taran.
Siedź se tam. Jak będzie taran spał już, to zadzwoń. O, ile amunicji, jak słodko.
Jezu, energia mi się skończyła.
Gdzie on jest?
Martwy.
Serio?
Nie, na niby.
Nie no, nadal go słychać. Gdzie on jest?
Chyba.
Już nadal słyszę.
Leży.
Leży, ale coś ciągle się drze. Tu jest chyba dwóch taranów, to nie?
O, jest drugi.
Mówię! O.
Drugi jest już twój.
No chyba nie. Ja nie umiem tymi taranami. O, patrz jak fajnie, tu jest owoc. Lol. <laughs> Patrz gdzie ja wlazłem.
Pomógłbyś.
No chyba nie. <laughs> Ale ci dał. Ej, tu jest trzeci jeszcze taran.
A trzeci już jest twój. Dwóch wybiłem ja, to trzeciego zostawiam chociaż tobie.
Zabij tego, on już ma no prawie nic. O, idzie kolej. A nie, albo to był trzy. Patrz gdzie ja jestem w ogóle.
Trzeci być twój.
O ile jest gdzieś. O. A nie, to jest... Nie wiem. Co się dzieje? Ciągle się... Patrz, oni są tutaj. Rebeka. Jajce mu.
Jezu, z góry przychodzą. Już.
Ja ci czyszczę trochę drogę na górę od razu.
No, sobie sam czyszczę.
No ale tu patrz, też są zombiaki. A mi się już nie chce, kurde, oni ciągle tu przychodzą.
I przypominam, przypominam fakt, że trzeci taran jest twój.
No chyba nie. Ja nie wiem, gdzie on jest nawet.
Na samej górze.
Dobrze, niech sobie siedzi tam. Pozdrowienia dla niego. Czy tu jest twa? O. Znowu tożsamości.
Gdzie?
Kurde, jak u mnie tak świeci, to prawie nic nie widzę. Co się tak leje tam?
Jezu, serio, energia mi się skończyła, więc już lepiej poświęcić sobie te pół paska H P na jedno uderzenie zombie.
A to jest zbir. Wiem, że to jest taran.
No. Nie, no na dole, no jeszcze wyżej jest taran.
Ja nie wiem.
Nie.
Ty zginąłeś? Ja mogę wcisnąć B i się teleportować do ciebie.
Nie, nie rób tego.
Tak, ja zrobiłem to.
Listen carefully. I know what you're planning to do.
I tak by trzeba było tu przyjść.
Don't.
Ale ja wracam po ten dowód tożsamości.
You can't give those prisoners weapons.
Nie ma tam nic.
Titus is a murderer and a terrorist.
Jest.
I locked the bloody bastard up myself, you understand?
Nie ma.
Jest.
Understand?
This is a prison for international terrorists.
W ogóle do na gada do nas głos.
Government send them here from all over the world. You heard of extraordinary
A chrzanie to.
Jezu.
rendition, right? Where do you think they end up? That's why there's a minefield out there.
Panuję.
If Titus and his men end up with weapons, there'll be no stopping them. Listen, leave the prisoners. There's no time. Don't worry about your friends. I'll take care of them. You need to get back to Block C as fast as you can. The only way is through the sewers. Move!
Owoc.
Nie. Muszę tam zejść jakoś na dół.
Nie. Co mam zrobić?
Ja pie...
Tędy, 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 tędy i tędy.
Ja to...
I tutaj. I w dół znowu. Boże, jak ja nienawidzę. Po schodkach w dół. I jesteśmy. No i Jezu, sto metrów.
Dobra, pos...
O fuck! Łapcie motówę.
Kurwa, dowód tożsamości jeden.
Jak się jara. Boże, jak to się jara. Jak fajnie się to jara.
Jak kościół w Norwegii.
<laughs> Ale te zombie fajnie wyglądają, jak one już są tak podpalone. Alkohol jeden miał.
Nie chce mi się z tymi, z tymi bananami już tłuc tutaj.
Jeszcze spokojnie, jeszcze pięćset zombie. To nieskończoność rozbi zombie. <laughs> Nie, zostawi ich. A ja tu wpadłem jak fajnie do tej wody.
A pierdziele jej.
O. <laughs>
Się będę z nimi gnacić.
Ej, bo tu coś mogło być jeszcze ciekawego.
Nie!
<laughs> Jak cię zrobił?
Jezu, skoczyć nie mogłem.
Ej, ej, patrz, woda płonie. No woda płonie.
A teraz skoczyłem, no.
Co tu jest? Szwędacz.
A.
Wiem, że on jeszcze ten typ... To ten typek taki no... On ma broń, jebany. Ukradł pewnie z Tesco. Dawaj, rzuć tą bronią we mnie. No dawaj, wiem, że potrafisz.
Pistolet?
Somebody's having a bad day.
Ej, Jezu! To strzela ten grubas.
Nie. Na górze nic nie ma. Można iść.
To tutaj? Nie, gdzie tu trzeba iść? Ten? Nie, nie wiem. Tędy? Gdzie ja mam iść?
Walcz tam.
Co się stało?
Getting the hang of this.
Coś wybuchło i mnie wywaliło. Daleko. Czek!
W sensie, w sensie, że, że zginąłeś, tak?
Oła. No nie! W ogóle coś mnie tak mega odrzuciło daleko i ciągle mam tyle samo H P.
O, właśnie dostaliśmy te pięćdziesiąt tysięcy expa, o których ci mówiłem.
Ej! Ej, jak ja mam tam iść? Ja mam... A tędy, Boże! Nie, nie wiem.
Look out! Someone's coming.
O, o dowód tożsamości!
Quiet. Our friends!
Jej!
They've come for us!
Nie no, teraz serio tam jest, tutaj gdzie ja jestem. I to pielec, kurde!
All was quiet. And then everything went crazy.
Hu, hu, hu.
A bo nie chcę z dowodu tożsamości.
A mob of prisoners attacked Titus and his men, and then the undead came, attracted by the screams. Moen spirited us away and traded his boat to Alvaro so that he would tell us how to find you.
Ej, to pielec.
He was helping us into a ventilation shaft when the dead got their hands on him, and
Poszedł. Eee, co my mamy zrobić zadania? Boże, ale to za, z gównem mamy znowu gad.
he sacrificed himself so that we could get away.
Jak ja mam stąd wyjść?
There were too many.
Kropki, idę za kropkami.
There was nothing we could do.
Dobra, idę za kropkami.
They tore into him like hungry
Te kropki lecą w chuja. A tu jest drabina,
No to co?
animals, and all we could do.
Boże.
Ty, chodź tutaj. Serio.
No muszę i tak jakoś się wydostać, a tu jest drabina. O, jest o. Oj, akurat w kiblu.
No.
Bloody hell.
Yeah, you made it. Quick, get into the elevator.
Bloody hell, B T.
Dobra.
Ej no, zostawiłeś mnie tu, a tu zombie żyje. O, mogę B kliknąć, jak fajnie. B.
No.
Klikam B, no jestem. Gdzie ja jestem? Awo!
<laughs>
Awo! Jestem za ścianą!
Jesteś mistrzem.
Awo!
Ty nie, żebym cię oszukiwał czy coś, ale wiesz, że chyba musisz wyjść z gry i jeszcze raz wejść, żeby się wydostać.
Czekaj, jeszcze raz B mogę kliknąć chyba.
Nie. Musi się pan zabić.
O, jestem.
O.
<laughs> Jak ja się tam dostałem?
Czekaj, nie wiem, ja też chcę, czekaj. A co, weź tam podejdź i przytul się do ściany.
Przytulam się do ściany.
Ale nie tej.
Której? Hej.
E, se, serio?
Pnąłeś się?
<laughs> Widzisz gdzie?
Pokaż. Ja widzę, gdzie jestem, tylko ja nie wiem jak... Nie widzę cię w ogóle.
No.
Lol.
A screenshot.
Dobra. Chodź pan. One się, ej, one się patrzą na tą ścianę, gdzie ty tam jesteś. O, winda działa. One się patrzyły tam, gdzie ty byłeś.
No. No tak, bo były pod wrażeniem, jak się mogłem dostać poza windę.
Kurde, chciałem zmienić broń, a kaczenka gówniana. O, seksy.
Ty się ućpaliśmy tymi.
Czym?
Hey, get up. Wake up!
Ej, ja w ogóle przy tym.
This ain't no time to be taking a damn nap.
What happened?
Jak nie?
The fucker gassed us.
I heard you talking to White. I'm the one who helped you open the locks. We gotta get the hell out of here, like, now.
A ty ciągle siedzi najebany.
How do we do that, since Colonel Trust Me just fucked us?
You had something he wanted. He came in here and took it right off you like he knew just where to find it.
The vaccine.
Pionka.
No oczywiście, i kto ją trzymał?
Oczywiście kto ją zrobił?
Well, that's just great.
To ty mi zabrałeś przez sen.
Told you we couldn't trust that.
We gotta move. Come on. There's a chopper on the roof. It's waiting for White, and if that asshole reaches it before we do, he's flying the fuck out of here and calling in the bombers.
A ja to już zaraz koniec gry. Już wiem, gdzie jesteśmy dokładnie.
Thermonuclear annihilation, the whole goddamn island.
Murzyn najebany jak zwykle.
Ale tu skończymy, bo to już jest ostatnia misja.
We gotta catch him while we still have a chance.
What chance is that?
White's headed to the hospital. He's picking up his wife to take her to the chopper. Being she's out of her goddamn mind, that'll take some time. He's going through the left wing. Not so many infected, but that's the long way.
So what's the short way?
Take the elevator to the top, which takes you straight to the other wing of the hospital. It's riskier, but we could reach the roof faster. Only the badasses should take the elevator. Me and the rest will take the safer way and meet you at the top.
Jej.
Shake a leg for fuck's sake.
Pff, my się patrzymy, o co chodzi.
No tak, dobra, ale to było na tyle, bo to już jest ostatnia misja. Pa, pa!
Cześć.